Szanowni Państwo, kibice Cracovii, znowu ponownie w tym roku jest mi niezmiernie miło, że mogę złożyć życzenia świąteczne. W tym roku nie mamy możliwości spotkania się na stadionie, co było piękną i wspaniałą tradycją. Mamy epidemię związaną z koronawirusem. Pragnę zapewnić, że mimo tego koronakryzysu w klubie pracujemy nad tym, aby w dobrej formie przystąpić do rozgrywek wtedy, gdy one zostaną wznowione. Cracovia przetrwa. Cracovia przetrwała bardzo wiele i przetrwa także tą epidemię. W imieniu zarządu klubu, zawodników i własnym, mimo tych ciężkich czasów, pragnę złożyć Państwu życzenia wszystkiego najlepszego, wesołych i pogodnych świąt. Pozdrawiam serdecznie.